Wielki zaszczyt, że mogę prezentować tutaj w Senacie projekt ustawy o biogazowniach rolniczych, o pofermencie i o biopaliwach. Na wstępie rzeczywiście, tak jak pan senator Chróścikowski powiedział, bardzo serdecznie dziękuję za tak zgodne przyjęcie trzech połączonych komisji projektu ustawy, który również zgodnie został przyjęty w Sejmie przez 449 posłów. Ani jeden poseł się nie wstrzymał, ani jeden nie był przeciwko. To jest właśnie ten model, który przyjęliśmy. Model szukania dobrego dla polskiego rolnictwa, dobrej ścieżki transformacji energetycznej, w którym to rolnik jest w centrum tej transformacji energetycznej i rolnicy i mieszkańcy obszarów wiejskich korzystają z tej transformacji. Dlatego też ta ustawa została przekonsultowana z aż 160 podmiotami. Bardzo dużo uwag przyjęliśmy, ponieważ chcieliśmy doprowadzić do takiego konsensusu ponadpolitycznego, że rozwój biogazu, rozwój biogazowni rolniczych jako elementu transformacji energetycznej łączy nas wszystkich. Przechodząc do szczegółów i konkretnie, ustawa w największym skrócie składa się z takich trzech komponentów. Pierwszy komponent dotyczy rzeczywiście biogazowni rolniczych, przyspieszenie procedur inwestycyjnych, umożliwienie rolnikom szybszego inwestowania w biogazownie rolnicze, zabezpieczenie interesów rolników, jeżeli chodzi o ziemię, nie trzeba jej przekształcać na przykład na cele przemysłowe, może to jest oczywiście realna korzyść podatkowa. I bardzo ważny komponent ten dotyczy nie tylko rolników indywidualnych, ale również zakładów przetwórczych, czyli przetwórstwa, które dzisiaj szuka dobrych pomysłów na obniżenie cen energii i ciepła, więc biogazownie rolnicze mogą powstawać również w miastach, w zakładach przetwórczych, na przykład mleczarniach, u producentów soków czy różnych innych artykułów spożywczych, czyli taka gospodarka obiegu zamkniętego z tych wszystkich i oczywiście gorzelni, to jest tak, to zresztą gorzelnie są jednym z najlepszych, można powiedzieć, miejsc, w którym idealnie biogazownia współdziała. Dzisiaj 1/5 substratów, które używane są w 150 polskich biogazowniach rolniczych. Niestety mamy tylko 150 biogazowni rolniczych, w Niemczech jest 9 tysięcy i tylko mamy 150 megawat. Jeżeli chodzi o biogazownie rolnicze, to gorzelnie dostarczają 1/5 substratu, czyli wywar gorzelniany jest idealny. I rzeczywiście w naszej koncepcji, koncepcji Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, bo tych gorzelni rolniczych mamy około 60 i są to oczywiście polskie gorzelnie rolnicze, idealnym komponentem jest właśnie biogazownia.
Natomiast rzeczywiście jest tak, że zakłady przetwórcze, ten cały sektor jest bardzo zainteresowany tą ustawą. Bardzo istotne w tym aspekcie biogazowni rolniczych będzie kwestia dotycząca substratu. Chcemy, aby ten naturalny substrat, który będzie określony przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi razem z Ministerstwem Klimatu i Środowiska, umożliwiał właśnie tą szybką ścieżkę wprowadzania i to jest drugi komponent produktu pofermentacyjnego do obiegu. A więc w końcu po kilkunastu latach również chcemy przerwać wieloletnią dyskusję na temat pofermentu. Jest rzeczywiście tak, że w zeszłym roku około 4,4 miliona ton pofermentu zostało w Polsce wyprodukowane. Jest on znakomicie przyjmowany przez wszystkich rolników. Jeżeli byśmy zrealizowali cel, który sobie stawiamy, realny, spokojny, 7-10 lat, 2000 MW w biogazie rolniczym, to oznacza około 60 milionów ton pofermentu. 4 miliony ton dzisiaj, 60 milionów za 7-10 lat, jeżeli chodzi oczywiście o biogazownie rolnicze. To oznaczałoby też, że ten wolumen pofermentu zastąpiłby dzisiaj mniej więcej 1/3 nawozów mineralnych zużywanych w Polsce. I ten rzeczywiście komponent pofermentacyjny dotyczący produktów pofermentacyjnych jest kluczowy z punktu widzenia interesów rolników. I trzeci komponent, komponent dotyczący biopaliw, to wprowadzenie od 1 stycznia 2024 roku europejskiego standardu paliwa E10. Ta kwestia była podnoszona przez wszystkie partie polityczne i rzeczywiście wprowadzamy szybko paliwo E10. My dzisiaj mamy paliwo E5, czyli w E95 będzie więcej biokomponentów. Oczywiście benzyna E98 zostanie, ten współczynnik zostanie powiększony. Co to oznacza dla rolników? Co to oznacza dla również mieszkańców miast? To przede wszystkim więcej zielonego paliwa i około 500, może nawet 600 tysięcy ton kukurydzy i gorszej jakości zbóż, które będą wykorzystywane do produkcji bioetanolu. Chciałem tu między innymi podać przykład, bo pani senator Danuta Jazłowiecka słusznie zadawała pytania dotyczące jakby kierunku transformacji. Między innymi w naszym województwie, bo jesteśmy z tego samego województwa, jest największy, można powiedzieć, instalacja do produkcji bioetanolu. Te nasze mechanizmy, które wpisaliśmy w ustawę, wprost rekomendują i wskazują, że większość, zdecydowana większość, 70, 80, a ufam, że nawet 100% kukurydzy, która będzie zużywana do produkcji bioetanolu, musi pochodzić od polskich rolników i to jest też ponadpolityczna zgoda. Podsumowując, szanowni państwo, takie realne korzyści tej ustawy.
Opierając się na bardzo konserwatywnych danych, jeżeli chodzi o ograniczenie przez wybudowanie 2000 MW w biogazie rolniczym mocy, ograniczenie emisji CO2 to jest około 12,5 miliona ton rocznie. To jest realny zysk. Jeżeli chodzi o wartość substratu, która będzie wykorzystana albo przez przetwórców do produkcji energii ciepłej czy energii elektrycznej w biogazie rolniczym, albo będzie bezpośrednio dochodem rolników, którzy dostarczą ten substrat inwestorom, którzy zainwestują w biogazownie rolnicze. Wartość tego substratu to jest około 3 miliardy 200 milionów złotych rocznie na dzień dzisiejszy, czyli taka będzie korzyść przy 2000 MW dla polskich rolników i zakładów przetwórczych, które oczywiście o ten koszt będą mogły zmniejszyć kwestię dotyczącą kosztów produkcji energii i ciepła. Jeżeli chodzi o miejsca pracy, przyjmujemy jedna biogazownia to 5 miejsc pracy, twardych 5 miejsc pracy, plus oczywiście miejsca pracy w usługach około biogazowni rolniczych, czyli 2000 MW to około 10 tysięcy miejsc pracy na obszarach wiejskich, plus wszystkie usługi dotyczące czy transportu, czy logistyki, czy zagospodarowania pofermentu. To na pewno jest model, który jest nam bliski. Podsumowując, szanowni państwo, jeszcze raz bardzo serdecznie chcę podziękować za tą ponadpolityczną zgodę. Szukaliśmy rozwiązania. Tutaj w tym miejscu chcę podziękować panu senatorowi Chróścikowskiemu, który zgłaszając również poprawki pokazał właśnie, że ten sposób myślenia dla nas jest jak najbardziej aktualny, ponieważ zgłosił jedną z poprawek, która była zgłoszona na etapie sejmowym przez posłów Koalicji Obywatelskiej, ale nie została przyjęta z uwagi na znak zapytania dotyczący jasności sformułowania, ale pan senator Chróścikowski, idąc właśnie w duchu szukania pełnego porozumienia, taką poprawkę dotyczącą klastrów, słuszną naszym zdaniem, zdaniem Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, zgłosił, co wypełnia tę poprawkę, którą zgłaszała w Sejmie pani poseł Dorota Niedziela. Mówię o tym z wielką radością, dlatego że szukanie pełnego konsensusu dotyczących rozwiązań dobrych dla polskiej wsi, dla polskich rolników, jak i zakładów przetwórczych, dla biznesu i dla mieszkańców obszarów wiejskich, jestem przekonany, jest naszą intencją. Jeszcze raz dziękuję za wczorajsze procedowanie wszystkich trzech komisji i przyjęcie bez w tym bloku głosowań. I przede wszystkim również chcę podziękować bardzo serdecznie legislatorom tutaj Senatu. Znakomita praca. Rzeczywiście znaleźli wiele uwag, które doprecyzowały ustawę i my z radością jako Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi zdecydowaliśmy pozytywnie się do tych uwag odnieść, za co bardzo serdecznie dziękuję pani marszałek.
Bardzo pani senator dziękuję za te pytania. A więc idąc po kolei, jeżeli chodzi o szybką ścieżkę inwestycyjną, jeżeli chodzi o postępowanie dotyczące wydania decyzji o warunkach zabudowy, skracamy tutaj czas na wydanie decyzji z 90 do 65 dni. Jeżeli chodzi o postępowanie w sprawie wydania decyzji o pozwoleniu na budowę, z 65 dni na 45 dni, a jeżeli chodzi o kluczową decyzję w sprawie warunków przyłączenia biogazowni rolniczej do sieci, ze 120 do 90 dni, najczęściej trwało to nawet więcej. To jest jakby pierwszy element upraszczenia procesu inwestycyjnego. Dwa kolejne elementy są następujące. Brak obowiązku przekształcenia ziemi, na przykład tego jednego hektara, który będzie przez rolnika przeznaczony pod inwestycje biogazowni rolniczej, nie musi go przekształcać na grunty o charakterze przemysłowym. To jest oszczędność mniej więcej też konserwatywnie, przez konserwatywnie mówię, chodzi mi o jakby najniższe pozytywne zyski, a mogą być one wyższe, to może być 200-300 tysięcy złotych takiego zysku w perspektywie 10 lat. To daje jednak większą rentowność inwestycyjną. I drugie założenie, model, który przyjęliśmy, który spotkał się z bardzo dobrym oddźwiękiem ze strony rynku. Mamy świadomość tego, że biogazownie rolnicze są bardzo kosztochłonną instalacją. W związku z tym proponujemy, aby rolnicy mogli tworzyć takie partnerstwa korzyści, na przykład w formie spółek z inwestorami prywatnymi czy państwowymi, w zależności od tego. Najczęściej to będą oczywiście prywatni, być może też i samorządowi w ramach spółdzielni energetycznych. Natomiast zawsze kwestia dotycząca ziemi będzie zabezpieczona u rolnika. Ta ziemia będzie zawsze pozostawała u rolnika i to jest wprost zapisane w ustawie. Jeżeli chodzi o kwestię dotyczącą pytania o tworzenie na terenie miast spółdzielni, przepraszam bardzo, biogazowni. One oczywiście mogą powstawać tam, gdzie są wydane te wszystkie pozwolenia o warunkach dotyczących kwestii środowiskowych, gdzie zakład taki jak na przykład mleczarnia czy zakład przetwórczy działa, to w tym momencie realizacja takiej inwestycji, gdzie plan zagospodarowania przestrzennego jakby umożliwia realizację inwestycji o charakterze właśnie dotyczącym funkcjonowania na przykład przetwórstwa, tylko i wyłącznie poprawia wszystkie parametry środowiskowe, pozwala wykorzystać te wszystkie odpady czy pozostałości po produkcji rolno-spożywczej, które dzisiaj są odpadami, często są po prostu wielkim kosztem dla przetwórców, na bezpośrednią produkcję energii i ciepła. Mamy już jasne przykłady, że po przyjęciu w Sejmie tej ustawy kilka firm dało nam sygnał, i to zagranicznych koncernów, na przykład duża francuska czy największa francuski inwestor w zakresie mleczarstwa, powiem wprost, firma Danone, która chce w Bieruniu właśnie lokalizować w swoim zakładzie, największym zakładzie, bo współpracuje z polskimi rolnikami, biogazownię rolniczą, dlatego że chce te wszystkie pozostałości wykorzystywać do produkcji energii i ciepła dla swojego zakładu, obniżając w ten sposób również koszty produkcji produktów w tej biogazowni. Mnóstwo polskich firm, mnóstwo również mleczarni dokładnie się ku temu zmierza. Co do spółdzielni energetycznej, to jest tutaj drobny niuans. Oczywiście w samym mieście te spółdzielnie energetyczne nie będą mogły funkcjonować, bo one są jednak przeznaczone dla obszarów wiejskich lub miejsko-wiejskich, ale uprzejmie pozwolę sobie wykorzystać ten moment i reforma rzeczywiście dotycząca spółdzielni energetycznych, również przygotowana przez zespół prawników i ekspertów w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi, została wpisana do projektu, który w tej chwili jest procedowany w Sejmie, czyli największej nowelizacji ustawy o OZE. Będą Państwo ją, mam nadzieję, wkrótce procedować, bo mamy dzisiaj w tej chwili 8 spółdzielni energetycznych, 4 spółdzielnie energetyczne są w rejestracji, daleko za mało. Niemcy, Duńczycy mają 1500, 2000. Naszą intencją jest to, żeby spółdzielnie energetyczne, a tą reformę przygotowaliśmy po to, żeby usprawnić sprawozdawczość, kwestie dotyczące umów między sprzedawcami energii a spółdzielniami, kwestie dotyczącą w ogóle parametrów organizacji, przede wszystkim przyłączy do sieci. Tutaj mamy takie jedno bardzo ważne założenie: w momencie, kiedy się spółdzielni energetycznej bilansuje kwestia dotycząca produkcji energii, nie będzie można odmówić przyłączenia. O tym Państwo będą dyskutować za kilka tygodni, tym bardziej, i to jest właśnie też pytanie, które słusznie zadawała pani senator Danuta Jazłowiecka, z tą reformą dotyczącą spółdzielni energetycznej, która jest pewnego rodzaju aktem czy pomysłem wykonawczym do stawiania biogazowni rolniczej, bo zawsze podkreślam, mówię o bardzo pozytywnym przykładzie mojego poprzednika, który dzisiaj jest burmistrzem gminy Szadek, pan Artur Ławniczak, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego, nawet z nim dzisiaj rozmawiałem, dlatego że w gminie Szadek jest jedyna gorzelnia rolnicza w województwie łódzkim, która właśnie rozpoczęła inwestycje budowy biogazowni rolniczej, a gmina jest zainteresowana, aby dostarczała ta biogazownia rolnicza ciepło ciepłociągiem i to jest właśnie miejsce, w którym taka spółdzielnia energetyczna może powstać, a rolnicy, którzy dostarczają substrat i do biogazowni, i do gorzelni, będą z tego korzystać. To jest właśnie takie dobre powiedzienie.
Panie ministrze.
Już wiem, ale ostatnie zdanie, przepraszam pani marszałek, i z tą reformą dotyczącą spółdzielni energetycznych związana jest kwestia dotycząca uczestnictwa w programie Repower EU Komisji Europejskiej, ponieważ Komisja Europejska chce zaakceptować i mam nadzieję, że zaakceptuje wkrótce nasz program miliarda euro, czyli około 4,5 miliarda złotych na rozwój sieci na obszarach wiejskich, bo musi być też reforma legislacyjna, to właśnie spółdzielni energetycznej. W naszej jakby opinii spółdzielnie... Tak, ale tylko jedno zdanie, bo to jest kwestia bardzo istotna. Większość projektów dotyczących odnawialnych źródeł energii związane są jednak z obszarami wiejskimi. Stąd też pomysł... Stąd też...
Pani senator, ale to nie jest dyskusja.
To tylko jedno zdanie. Nam po prostu chodziło o to, że wysłuchaliśmy wszystkich interesariuszy, popatrzyliśmy, dlaczego te spółdzielnie energetyczne w tak małym zakresie są rejestrowane, no i zaproponowaliśmy takie rozwiązania, które ufam przyspieszą tworzenie takich spółdzielni energetycznych dla dobra gmin wiejskich i miejsko-wiejskich. O tym też rozmawialiśmy na komisji sejmowej i co do zasady trzeba pamiętać o tym, że biogazownie rolnicze są lokalizowane tam, gdzie są już substraty, czyli na przykład w zakładach przetwórczych czy w gorzelniach, więc wyłącznie poprawiają chociażby właściwości odorowe czy kwestie środowiskowe, ponieważ te odpady, które na przykład są w zakładach przetwórczych, nie muszą być wywożone na zewnątrz, można z nich produkować energię i ciepło. Natomiast w tej sytuacji, w której na obszarach wiejskich tworzone będą biogazownie, no najlepiej, i nasza dlatego ustawa jest tak skrojona pod rolników indywidualnych, po to, żeby zwiększyć efektywność ekonomiczną hodowli chociażby bydła czy trzody chlewnej. Jest oczywiście oczywiste, że to jest ustawa przede wszystkim dla hodowli zwierzęcej, czyli bliskość do substratu, bliskość do gnojowicy jest fundamentalna. Jest założenie takie i to jest powszechne założenie, że jeżeli ma być jeszcze substrat transportowany, no to nie może być to odległość większa niż 20-30 kilometrów. I zgadzam się z panem senatorem w jednej rzeczy. Zawsze biogazownia rolnicza powinna powstawać w pewnym konsensusie społecznym. I dobre przykłady, chociażby Michałowo w województwie podlaskim, gdzie jest burmistrz Platformy Obywatelskiej w 2015 roku, jak po raz pierwszy była realizowana inwestycja dotycząca biogazowni, rzeczywiście było dużo znaków zapytania, były protesty. Dzisiaj już po kolejnym etapie sami mieszkańcy chcą dołączać się do ciepła wytwarzanego z tej biogazowni, nie widząc żadnego problemu właśnie współpracy. Podobnie jest pod Poznaniem i takich inwestycji jest coraz, coraz więcej. Dzisiejsza technologia jest zdecydowanie lepsza niż ta, która była 10-15 lat temu. Wtedy popełniano niestety kilka błędów przy realizacji biogazowni rolniczych. Dzisiaj na szczęście tych błędów już się nie popełnia. Natomiast tak jak jestem przekonany, mieszkańcy widzą pozytyw w kwestii obniżania kosztów energii i ciepła. W tej kadencji nie zdążymy przyjąć jakichkolwiek przepisów dotyczących tej kwestii, natomiast jeżeli chodzi o biogazownie rolnicze, to chcę jasno tutaj podkreślić, co każdy profesor, który zajmuje się, czy naukowiec potwierdzi, kwestie odorowe każda biogazownia po prostu redukuje na plus w 90-80%, ponieważ jeżeli mamy substrat, który miałby być gdzieś tam rozwożony, a natychmiast jest już wykorzystywany do produkcji energii i ciepła, to jest tylko i wyłącznie z korzyścią na plus. Natomiast chcę jasno powiedzieć, dziękując panu senatorowi, bo rzeczywiście jesteśmy wybrani w tym samym okręgu, czyli w województwie opolskim. Chciałbym zwrócić uwagę, że rzeczywiście wspomniana przez szanownego pana senatora lokalizacja Goświnowice, czyli gmina Nysa, z którą również pan senator jest związany, to jest lokalizacja największego w Polsce zakładu do produkcji bioetanolu, który właśnie będzie jednym z beneficjentów pozytywnych tej ustawy, bo 180-200 tysięcy metrów sześciennych bioetanolu z polskiej kukurydzy będzie musiało być wyprodukowane. To jest pozytywny aspekt właśnie tej ustawy.